Mamy miejscówkę dzisiaj na Bugu Południowym. Na szybko przygotuję sobie fasolkę po bretońsku z groszkiem, nie, nie kwidzyński akurat, wybaczcie. I zjemy sobie chleb. I pójdę szukać tego miejsca pochówku Potockiego, a później kąpiel w rzece. Znajdujemy się przed mauzoleum Potockich w takiej miejscowości Pieciera, Pieczara. No i tutaj właśnie Potocki ma swoją pieczarę też. Wchit, czyli wchod, czyli entry, wejście. Z kamienia, zobaczcie, jak bogato zrobione. Tu żeśmy, kręcimy się w okolicach Tulczyna, Bracławia i właśnie Pieczery. Miałem wypoczywać nad Bogiem, Bugiem, Bugiem Południowym, ale nie mogłem odpuścić tutaj tego miejsca. Do środka nie wejdziemy, ale chociaż zobaczcie, jest park. Tu jest zadbane. Tu jest jakieś wejście. Nie wiem, czy to jest czynne. Tutaj coś. No nie, to tak by nie zostawili raczej. Tu się znajduje sanatorium, tam są w ogóle jakieś figury, nie wiem, czy to... Jeszcze za chwilę pójdziemy. Zobaczcie, tu jest jakby herb. Ten, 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 ten dzban taki. To może być herb Potockich. Tu jest wejście do mauzoleum. A i tu jest ta krypta.
Michał Łomnicki. Widzimy herb. A tutaj mamy właśnie Potockich. Może zmienię światło. O, może tak będzie lepiej. Tu mamy Potocki, Potocka, Potocki. I tu mamy przygotowane miejsca na kolejne zwłoki. Czyli takie mauzoleum rodowe przygotowane. I tu też mamy miejsce na kolejne zwłoki. Taka kapliczka, z takie mauzoleum rodowe Potockich. Jesteśmy w parku, gdzie znajduje się mauzoleum Potockich. Zobaczcie, jakie tu są ciekawe okazy drzew. Na przykład ten jesion. Fajnie się tak rozwidla ta gałąź tutaj idzie. Bardzo wysokie stare drzewa. Tak samo ta lipa na przykład też jest według mnie ciekawym okazem. Duże stare drzewa. Zobaczcie to drzewo. To jest moja ręka tutaj. Jak ten bąbel mniej więcej. Żebyście mieli porównanie. To jakby z jednego korzenia wyrastają, z jednego pnia jakby z korzenia dwa pnie. Tam nawet ktoś butelkę wrzucił, jakby taki symbol właśnie powiązania małżeńskiego. Bardzo ciekawy okaz drzewa w parku. Lipa z wyglądu. Wielka, no stara, bardzo stara. Wchodzimy do Bugu. Bug Południowy, taka tu jest nazwa dokładnie. Chcę, żebyście poczuli, jeżeli nie możecie tu być. Powiem wam, że woda jest ciepła. Rzeka jest tak, nawet nie jest do kolan. Jest mniej. Przejdziemy do głównego nurtu, wam pokażę. Tu można kicać po kamieniach. No to wam tu pokażę, zobaczcie, tu można sobie w ogóle do wody nie wchodzić. Tak te kamienie są ułożone. Może tędy pójdziemy tu. Chociaż tam też mogłem iść. Nie wiem, czy czujecie. O. Tam jakiś kwiat rośnie na kamieniu.
O, widzicie, i dochodzimy w ten sposób, idąc po kamieniach. O, to się zsunąłem akurat, ale to nic, jest bardzo płytko. Tu jest główny nurt i tu widać nawet pod spodem, też idziemy, też stoimy na jakiejś, na jakiejś skale. To jest po prostu skała pod spodem. I poczujcie ten klimat. Słońce już zachodzi, tam już zaszło słońce. Nie ma go, jest po godzinie dziewiętnastej. Jak się nie ma takich jezior jak Polska, to trzeba się cieszyć z takich rzek. Jest miejsce, gdzie się schłodzić. Dzisiaj jest piątek. Tutaj na polu biwakowym, czy tam jak to nazwać. Zobaczcie, jest, jest takie miejsce, no trawa, to nie jest żadne pole. U nas to zaraz byłaby opłata. Jakiś byłby właściciel, tu nie. To może każdy przyjechać. Są takie gazeba porobione, można sobie altanki. Można sobie przyjechać z rodziną, namiot rozbić i pobiwakować sobie przez weekend. A ja dzisiaj się cieszę, wypoczywam, odświeżam się, zbieram siły na drugi tydzień, bo pierwszy był bardzo intensywny, ale robiliśmy małe odległości. Robiliśmy po tam około dwieście trzysta kilometrów dziennie. Teraz nas czeka Odessa, a później z Odessy z powrotem prawdopodobnie spróbuję przez Mołdawię. No zobaczę jeszcze jak w internecie, uda mi się połączyć w internecie, zobaczyć jaka jest sytuacja. Jeżeli będzie dobrze, to pojedziemy do Mołdawii. Na, na, do, do, chcę zobaczyć pomnik postawiony w miejscu śmierci Stanisława Żółkiewskiego. Chciałem oddać cześć i pokłon właśnie w tamtym miejscu. No jeżeli się nie, nie uda, to będziemy wracać i kierować się na Podole, Chocim, Okopy Świętej Trójcy i Kamieniec Podolski. Co jeszcze Wam chcę pokazać, jak wygląda baza na Ukrainie, stołówka. Jak mogłoby wyglądać to w Polsce, na przykład na obozie harcerskim. Zobaczcie, tu jest słoma, u góry dach, blaty w miarę równo porobione, ale w takim właśnie stylu obozu, obozu harcerskiego, takiego jak ja pamiętam. Zobaczcie, tu jest kuchnia, murowany piec, można gotować, tu jakiś kociołek postawić, sobie coś tam też na tym gotować i zadaszone. Tak, tak bym widział właśnie takie, takie miejsca dla harcerzy, a nie, a nie tak jak to było zrobione yy, w, na tym obozie harcerskim, co wam pokazałem w Borach Tucholskich, w tym materiale z Borów Tucholskich. No, no takie coś tam chciał moje dziecko puścić właśnie w teren, żeby na przyrodzie trzy tygodnie w warunkach takich gotowało.
Witam. Ósmy dzień wyprawy, godzina szósta trzydzieści. Jesteśmy nad rzeką Bug Południowy i ruszamy dalej w kierunku wschodnim, południowo-wschodnim, do miejsca Pobuskę. Tam znajduje się obiekt, w którym przechowywano głowice termojądrowe. Także jedziemy go zwiedzić. A tu słyszycie przyroda. Jeszcze chwilę tutaj zaczerpnę energii z tego miejsca. Nacieszę się widokiem, zanim ruszę w trasę. Taki tu taki ala kanion, coś takiego. Poziom wody bardzo niski, nie wiem, czy, czy to się martwić tym, czy, czy to jest naturalne. Mało tej wody jest. Jak na taką rzekę. Uważam, że to jest mało. No ale ruszamy naszą wyprawę. Kontynuujemy. Cieszymy się każdą chwilą. Nie marudzimy, nie narzekamy, że daleko od domu, że już długo nas, długo poza domem. Trzeba się cieszyć, bo później człowiek o tym myśli i marzy o czymś takim, a nie, a będąc tu nie można się zastanawiać i wątpić. Trzeba dążyć i realizować marzenia.